Siemanderko, jest las, jest Goku, jest pies od sąsiada, ale dzisiaj nie wykopki, a łomż alkohol. <laughs> Przyszliśmy po jabłuszka do lasu. Polecam szukanie właśnie takich jabłek, ponieważ one są w stu procentach bio. I będziemy robić z nich winko, tak więc zapraszam na odcinek Łomz Alkohol. Cześć! Uno momento i mamy dwa wiadereczka pełne jabłuszek. Ale jeszcze mam torbę. Tak więc dozbieramy. No i mam już jabłuszka i bardzo mało miejsca na karcie. Je trzeba umyć i wycisnąć z nich sok. Yy, zobaczymy, czy będę wam to nagrywał, ponieważ dużo miejsca mi to zajmie. Mam trochę projektów na telefonie, tak więc raczej nie. Ale jakaś tam relacja na pewno krótka będzie, tak więc poczekajcie. Siemanderko, dwa tygodnie fermentacji za nami. Winko było, o, jak sobie tak naprawdę przypomniałem, raz, dwa razy dziennie mieszane i mamy coś takiego po dwóch tygodniach. Tutaj mam małe wiadereczko i będziemy sobie to winko, które tutaj mamy, przecedzać.
No i tak, cukier jest zjedzony, winko jest wytrawne. Tak więc zrobię sobie teraz około półtorej, no do dwóch litrów wody z kilogramem cukru rozmieszamy i czekamy dalej. Ale jest smaczne, jest jabłuszkowe, owocowe, naprawdę fajne. Ok, mamy syropik cukrowy, mamy nasze winko i lekko zamieszamy. No i odkładam winko do dalszej fermentacji. No i czekam, aż zacznie pracować. Tutaj jeszcze mamy nastaw wina pomarańczowego oraz nastaw wina z głogu.